Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco oraz serdecznie, kosmo z tej strony, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z szybkim przeglądem aktualizacji, która wyszła właśnie dzisiaj, czyli dwudziestego pierwszego stycznia o godzinie dziewiętnastej. Witam was bardzo mocniutko, jest to akcesoria poprzedzająca wyjście najnowszych akcesoriów do The Sims cztery, czyli akcesoriów o nazwie Zjawiska Paranormalne, które wychodzą, przypominam, już dwudziestego szóstego stycznia, czyli za e, tak naprawdę kilka dni. Oczywiście przed premierą tych akcesoriów jeszcze pojawi się na moim kanale taki szybki first look, który pokaże wam te akcesoria, więc jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak one będą wyglądały, to oczywiście was bardzo do tego zapraszam. No i oczywiście pojawi się, jak za każdym rozszerzeniem, rozdanie tego rozszerzenia, także czekajcie na filmik, bo będzie niedługo, a my w tym czasie wejdźmy sobie do gry. Wiem, że pojawiły się na pewno dwie nowe, potwierdzone rzeczy, więc sprawdźmy, jak one wyglądają. Wiem, że pierwszą rzeczą, która ma się pojawić, jest nowa cecha w kasie, która dochodzi w aktualizacji, więc jest to coś nowego. Dajcie mi e, tutaj to znaleźć. Tu nie widzę tego. Być może jestem ślepy. Mm, no, hmm. Zupełnie szczerze wam powiem, że nie widzę tej nowej cechy. Dostałem informację, że miała być to cecha odważna, odważny, ale bardzo jest też możliwe to, że dojdzie ona po prostu nie w tej aktualizacji, tylko w dodatku i w sumie to by miało większy sens. Kolejną nowością to jest to, że możemy sobie włączyć dynamiczne efekty świetlne na wspierających klawiaturach. Wydaje mi się... Tak patrzę, czy na moją to działa. Ja mam świecącą klawiaturę, ale nie działa. Może trzeba to jakoś lepiej po prostu ustawić, słuchajcie, bo to może być zależne też od emocji simów. Nie wiem, musicie to przetestować na swojej po prostu klawiaturze. Jestem ciekawy, u mnie na razie się nic nie zmienia. Ale być może trzeba jakieś specjalne też sterowniki do tego zainstalować i tak dalej. Przejdźmy sobie do gry, bo jak wejdziemy sobie do gry, to tam mamy nową opcję, która jest opcją taką właśnie przewodnią tej aktualizacji, czyli dojście nowej emocji osoby przestraszonej, w sensie mamy nową emocję przestraszony, przestraszona, więc prób- spróbuję jakąś ją wywołać, mam nadzieję, że się uda. Wejdźmy sobie może w jesień, bo w jesień pojawiają się, albo w sumie lato, dobra, już za późno, w lato pojawiają się burze, bo chciałem doprowadzić do burzy. Także wejdźmy sobie do jakiegoś miejsca, w, której, w których burze mogą się pojawić. Ja się postaram jakoś to wywołać. Trzymajcie kciuki, żeby się udało do jakiegoś domku starterowego. Najlepiej sobie wejdźmy. Wiem, że da się zmienić pogodę za pomocą tego urządzenia do kontrolowania pogody, więc może ja sobie kupię, bo teraz, jak zapewne wiecie, po aktualizacji najlepiej, żebyście nie wstawiali, nie mieli żadnych cheatów, ani jakichś takich rzeczy, e, burze z piorunami, e, ponieważ e, słuchajcie, no mody mogą wam dużo zepsuć, co nie? Także nie mam też właśnie żadnych kodów, ani cheatów, ani modów na to, żeby zmienić pogodę, więc zmienimy to w ten sposób. Miejmy nadzieję, że się uda. No i zobaczymy, czy będziemy mieć e, tą nową emocję, jak ona będzie oddziaływać na naszego sima. Miejmy nadzieję, że się uda wszystko i nie zepsuje nam to pogody, a bardzo możliwe, że zepsuje. O, jest oszołomiony, to nie o to chodziło. To spróbuję jeszcze raz.
<laughs> Nie, no weźcie. Fail, zaraz wracam. Dobra, teraz mi się udało zmienić pogodę, także zobaczymy, czy ona będzie faktycznie przera... O, patrzcie, jest przestraszona! Co ja tutaj robię? Przebywanie na zewnątrz w trakcie burzy z piorunami. Adeline przebywa na zewnątrz, gdy rozpętuje się straszliwa burza z piorunami, także mamy nową taką fioletową emocję, no i nasz sim wtedy na pewno inaczej się będzie zachowywał. Oczywiście jest to związane z tym, że mamy najnowszy właśnie akcesoria i będzie to na pewno związane z jakimiś działa- z jakąś działalnością duchów, e, takich rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczmy, jak on się zachowuje. No jakoś bardzo dziwnie nie. Nie wiem, czy możemy robić coś z tymi na przykład emocjami, żeby wiecie, jakoś to ostrożnie wziąć prysznic. Jak widzicie, możemy... <laughs> Zrób kupę w panice! Co? Nie wierzę, zrób kupę w panice. Padłem. Jest to piękne. Aż muszę zrobić tego po prostu, słuchajcie, screena, bo to jest coś, co jest um, warte po prostu tego, żeby... <laughs> Jaki to jest hit. Warte tego, żeby to uwiecznić, serio, uwielbiam to i ej, zrobiliście to dobrze. Idź zrób kupę w panice, jestem ciekawy, jak to wygląda. Ona oczywiście będzie biegać, będzie zestresowana i tak dalej, i tak dalej. Kupa w panice jest to coś bardzo ważnego, co tutaj się wydarzyło w tym, tym. Idź tutaj. Fajnie to jest przetłumaczone, podoba mi się. Czy możemy coś zjeść ze strachem? Nie możemy nic zjeść ze strachem. Jestem ciekawy, oczywiście wiadomo, na różne rzeczy to będzie oddziaływać, na pewno jakoś na ludzi będzie jeszcze oddziaływać to, więc weźmy sobie, przywitajmy się przyjaźnie z tą panią i zobaczymy, jak te emocje oddziaływuje właśnie na ludzi. Kupa w łazience była robiona, więc słuchajcie, jest dobrze, przywitałaś się z nią, przyjazne powitanie. Ja wiem, że jesteś przerażona, przestraszona i w ogóle ona też jest przestraszona. Wrzeszcz bez ładu i składu, jak widzicie, mamy tutaj taką emocję. Co jeszcze możemy robić? E, poproś o co tam było? Poproś o o zachętę. Nie wiem, na co zachętę. Natomiast e, tak to działa. Coś z podłych możemy, nie ze złośliwych, nie z romantycznych, nic takiego na razie nie możemy. Także weź e, wrzeszcz bez ładu i składu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Boże, tylko żeby cię mi prąd nie poraził jakimś cudem, proszę bardzo mocno ciebie. O, no i wrzeszczy i ona jest jak nie, uspokój się, stara, będzie dobrze. Także to jest, to jest fajne, są fajne rzeczy, które możemy robić. Ona jest nieswoja jeszcze przy okazji i ma wsparcie emocjonalne, więc troszeczkę trochę jakby to poprawiło jej humor, że jest uspokojona. Także to jest spoko, fajnie, że mamy taką nową emocję. Wcześniej czegoś takiego nie mieliśmy, także bardzo mi się to podoba, słuchajcie. O, już jest szczęśliwa. Słuchajcie, u mnie te emocje nie działają na klawiatury, ale spróbujcie to połączyć jakoś. Może to trzeba jakoś inaczej zrobić. Ja będę oczywiście to... Włącza dynamiczne efekty świetlne na wspieranych klawiaturach. Trzeba, trzeba zobaczyć, jakie są wspierane klawiatury. Mam nadzieję, że moja jest wspieraną klawiaturą. Zresztą myszka też się świeci, ale nie na ten kolor, na który chciałem. Może, nie wiem, powinienem sobie jakoś zresetować. Nie wiem, jak to się jeszcze ustawia. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Możemy sobie zajrzeć jeszcze na notki związane z aktualizacją, które pojawiły się na Sims Community. I słuchajcie, no mamy tutaj oczywiście mowę o tej nowej emocji. Jest to opcja, właśnie emocja, tfu, jaka opcja, przestraszona i przerażona. To jest jakby druga, drugi stopień tej emocji, jakby druga...
siła, ta, ta, ta wiecie, to, to jest taki jakby większy strach niż strach, <laughs> jak można by to nazwać. Postaram się to wywołać w Simsach, zobaczymy, czy mi się uda. Powiedziane zostało właśnie jeszcze tutaj o tej kompatybilacji z klawiaturami, ale chodzi tutaj tylko o Razer Chroma, także jeżeli macie te klawiatury, no to bardzo możliwe, że będzie to wam działało. Ja nie mam, także bardzo przykre, niestety nie działa. No i oczywiście mamy bardzo, bardzo dużo fixów, które się tutaj, słuchajcie, pojawiły, także przeczytajmy sobie mniej więcej, co tutaj się wydarzyło. Jeżeli chodzi o platformy, to naprawiono na przykład rzeczy związane z tym, że gra jakby zacinała się podczas ich używania i słuchajcie, jeszcze, jeszcze, jak widzicie, dużo rzeczy zostało poprawionych, także w sumie na plus, jak to się tutaj okazuje. Taka niby mini aktualizacja, ale dodaje fajne smaczki, można powiedzieć. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Jestem ciekawy, czy jesteście podekscytowani wyjściem najnowszych akcesoriów do The Sims cztery, czy myślicie, że zapowiada się to fajnie, czy cieszycie się z tego, że mamy nową emocję i mamy robienie kupy z przestraszenia. To też jest coś ciekawego, rozśmieszyło mnie to, nie wiem czemu, po prostu no jakoś nie spotkałem się jeszcze z kupą w Simsach dawniej, w sensie z kupą psią, ale tak ludzie to wiecie, korzysta, w sensie Simowie korzystali tylko z toalety, także no śmiechowo, można powiedzieć. Jestem ciekawy, co sądzicie, moi kochani. Widzimy się niedługo w przyszłych filmach na moim kanale. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Zapraszam was już niedługo na rozdanie. Oczywiście mam nadzieję, że pojawi się film jutro, ale nie jestem na sto procent pewny. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. I oczywiście najprawdopodobniej e, w najbliższym czasie będą pojawiały się first looki, nie wiem ile tego nagram, ale niedługo będą się pojawiały właśnie z najnowszego dodatku do The Sims cztery, czyli właśnie ze zjawisk paranormalnych. Zobaczymy, to coś nowego dla Simsów, więc sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, ale o tym już sobie rozmawialiśmy w trailerze. Ja niedługo będę sobie już mógł zagrać, jak wiecie lub nie, w te najnowsze akcesoria, także trzymajcie kciuki, żeby to było coś fajnego. I cóż, widzimy się niedługo w następnych filmach na kanale. Ja wam wszystkim oczywiście bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie oczywiście łapkę, jeżeli ten film wam się podobał. Jeżeli nie wiedzieliście o aktualizacji, teraz wiecie, no to pamiętajcie o tym, żeby wyjąć mody i pamiętać o tym, że na pewno jakieś mody się zepsują, ale najprawdopodobniej niedługo zostaną naprawione, także pamiętajcie o tym. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku, tak jak mówiłem. Dziękuję za oglądanie. Sub, łapeczka, komentarz, wszystko zostawcie tak jak możecie. Następnego do zobaczenia i cześć!